Aha, właśnie. Najpierw poproszę, żeby się obrócili Michał i Janek do nas plecami, tak żeby nie widzieli, co tu się będzie działo. Czy ktoś z was ma jakiś dziwny przedmiot przy sobie? Zobaczcie, zobaczcie, do torebek, do, nie wiem, koło siebie. O, bez kitu. Okej, dziwny przedmiot po raz, pie, po raz pie, pierwszy. Czy jest dziwny drugi przedmiot numer dwa? To jest bardzo dziwny przedmiot. Tu widzę więcej. O, tu widzę po prostu magia, magia ten. To ja bym prosił te dwa, te dwa tutaj przedmioty. Jeszcze tego może? Chociaż on... To chwileczkę. I teraz tak. Zabawa polega na tym, że to jest taki T V Shop, Telemango Gdynia i nasi, nasi tutaj wspaniali sprzedawcy będą próbowali wam sprzedać któryś z tych przedmiotów. To jest przedmiot numer jeden. Wszyscy widzą? Tył. Z... To jest przedmiot numer dwa. A to jest przedmiot numer trzy. Mamy jeszcze w zanadrzu jeden większy przedmiot. Czy tył widzi wszystko? Dobra, jak, jak skoro widzicie, przedmiot numer jeden, dwa czy trzy? Dwa. Yeah, pani się ucieszyła. Przedmioty do odbioru tutaj po występie. Czas start.
Cześć, Mike!
Cześć, Krystal!
Czemu mnie po mnie zadzwoniłaś?
Zadzwoniłam, bo znowu tutaj kręcimy, a nie zgadniesz, co mam!
Ja pierdzielę!
No!
Ja zawsze chciałem coś takiego mieć!
Dostaliśmy to wczoraj, ja nie mogłem spać całą noc!
I dopiero teraz dzwonisz!
Teraz przyszedł kamerzysta.
Okej. Powiedz mi, do czego to służy?
Nie uwierzysz!
Ja już nie wierzę!
Ale spróbuj zgadnąć.
Wiesz co, wydaje mi się, że to jest... To jest... Nie mów, nie mów, że to się kręci.
No kręci się. Na maksa.
Ja pierdzielę! To jest mała karuzela dla lalek!
Tak, to jest mała karuzela lalek, do tego się lepi, więc możesz przylepić tutaj nawet cztery lalki, one się kręcą w zawrotnym tempie. Jedno okrążenie na pięć sekund.
I wszystkie moje cztery lalki mogę tu umieścić?
Wszystkie cztery.
Ja nie mogę, to jest super!
Ale to nie jest, jeszcze jest bardziej super. To jest tak super, to ma pięć funkcji. Ma cztery.
Pięć to za dużo!
Popatrz na to, widzisz tam otwór?
Widzę.
Tak, to jest jedna z funkcji. Wiesz, co to jest?
Nie mam pojęcia.
Celownik. Do tego dodajemy taką wielką tę armatę i masz celownik, możesz celować, musisz tu uważać, żeby się nie przylepić.
Bo tu są lalki.
No, mogą być.
Ja pierdzielę, celownik, karuzela dla lalek.
Dla lalek.
A powiedz mi, co to jest takie fikuśne tutaj?
To fikuśne tutaj yy, kradnie wspomnienia małych zwierząt. Yy, To jest, kradnie wspomnienie małych zwierząt, podchodzisz do małych zwierząt i tak...
Ale to, to jak idę przez park i te, ta wiewiórka, co tak zawsze nas wkurza, ta, ta, ta w parku.
Dokładnie, i chcesz wiedzieć, o czym ona myśli, podchodzisz do niej i tak... Tak. Masz to wspomnienie, potem wgrywasz do siebie jak w Matrixie i o, i o tym śnisz.
Ja nie mogę.
Śnisz, że jesz orzechy, że jesteś w parku, że masz znajomych, że bawicie się na takiej małej karuzeli, możesz się do niej przylepić wtedy, jak jesteś wiewiórką.
Ale, ale, ale czekaj, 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 bo ja chyba, chyba, chyba umiem liczyć i to jest, były trzy funkcje.
Miały trzy, jest jeszcze czwarta.
Jest jeszcze czwarta. Słuchaj,
To jest taki tybetański młynek do modlitwy. Musisz kupić taki dziesięć, tak przychodzisz tak w rzędzie i modlisz się, modlisz się. W przedpokoju na przykład.
ale aż dziesięć, to powiedz mi, ile to kosztuje?
To kosztuje...
Na pewno mnie nie stać na coś takiego.
Tu jest jeszcze napis, ale... Made in Poland, dwa złote.
Tylko dwa złote?
Tylko dwa złote.
To ja biorę teraz! Nie mam pieniędzy, ale możesz mi dać na kredyt?
Obawiam się, że ta oferta może przepaść.
To co mam zrobić, żeby to dostać?
Dwa złote na kredyt, na ile rat?
trzydzieści!
Okej.
Dobra, super. To ja biorę i idę po lalki.
Okay. Pierwsza rata.